Iga Świątek mistrzynią Rolanda Garrosa. Musimy to wygrać! Wygrywamy Justyna! Justyna jesteś
Nach dem ersten Durchgang Noriaki Kasai, der Japaner, der hundertzweiundachtzig Meter sprang, zwei Meter über den kritischen Punkt, ein Meter weniger als der Schanzenrekord von Ole Gunnar Fidjestøl. Und was macht der Japaner jetzt?
Ja, auch wieder ganz äh, super raus und der geht auch wieder weit hinunter. Ja, noch weiter. Macht er noch einen Telemark-Aufsprung.
Ja, kaum zu glauben, denn gehen wir mal in die Geschichte zurück. Noch nie war beim Skifliegen ein Japaner unter den ersten sechs und Noriaki Kasai, der jetzt
La verdad es que yo creo que se le nota su procedencia de Alemania Oriental, ese régimen duro, fuerte, ¿no?
Sí.
Yo creo que... No, yo no le he visto sonreír nunca, vaya, ¿eh?
Yo pocas veces, aquí en este plano y poco más. <laughs> Pues este día, el joven Kasai, que repetimos que tiene cuarenta años y que todavía está en la Copa del Mundo y aún es capaz de pasar a las segundas mangas y quedar entre los treinta mejores, ahí va a hacer un salto impresionante.
La verdad es que con cuarenta años continúa saltando muy bien.
Lo hace bien y consigue por primera vez en su carrera llevarse el triunfo en Garmisch.
En Garmisch, no en los cuatro trampolines.
No en los cuatro trampolines, no. El salto, observarán que es muy bueno, bien puntuado.
O sea, esta era una época dorada de... Era una época dorada del equipo japonés en la que les estaba entrenando Basia Weiss. El esloveno, el esloveno Weiss, que había estado trabajando con nosotros, con los, con los españoles, hasta, hasta un año antes.
Fíjate, casi nada.
Var den norske beholdningen i gårsdagens verdenscuprenn i Predazzo i Italia. Japaneren Noriaki Kasai vant overlegent foran Franci Petek, og her strekker han seg til hundre og femten meter i finaleomgangen.
So now Noriaki Kasai, the man who won three times in the World Cup last season, was second just a few days ago in Bischofshofen on the big hill, the last of the four hills, which uh, left Kasai in fourth place for the four hills of ninety-four. This to win. And it's looking just about good enough. He almost wobbled over, and what a tragedy that would have been. Now Kasai, a hundred and fourteen meters, the second longest jump, better style than Toba in the first round. But remember, they've been leaping to a hundred and twenty-three and a half meters. That was Okabe. And Bredesen with a hundred and twenty and a half. So he's not reached the critical point, Kasai, but has he done enough? a hundred and fifteen meters. And it doesn't, yes, it does.
Noriaki Kasai, der hier Mit zwei Landsleuten zusammen, also drei Japaner sind hier hundertvierzig Meter geflogen. Funaki gestern, dann Saito heute in der Quali, er neunzehnhundertdreiundneunzig und ja, Kruzifix war er jetzt mit den Händen im Schnee. War er mit den Händen im Schnee, der Kasai.
Noriaki Kasai. Trzeci w klasyfikacji łącznej turnieju. No, olbrzymia szansa przed Kasai. Daleko.
Nie będzie jedenastego triumfu Schmidta.
Rezultat.
Nie poprawi osiągnięć Nykänena i Goldbergera, ale dla niego najważniejsze jest, że zdobył Puchar Świata. Noriaki Kasai, najlepszy w pierwszej rundzie, sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. Ostatni skoczek w sezonie, ostatni skok. Popatrzmy. Jest, jest, jest Noriaki Kasai, ale...
Dos mil cuatro en el noventa y tres. Noriaki Kasai.
Kasai.
Ocho años después de vencer en el noventa y tres, en dos mil uno, va y hace esto. Lo vamos a comentar.
Vamos a verle a Kasai. También impresionante, ¿eh? Desde luego.
No llega tan lejos como Małysz, pero el estilo
En el segundo, en el segundo salto no llega tan lejos. Eh, claro, le, le llevaba un poquito de ventaja del primer salto.
en el primero andaba mejor.
Das ist eine ausgezeichnete Ausgangsposition. Es stehen ja nur noch zwölf oben. Und ob es einen zweiten Durchgang gibt, wage ich im Moment mal zu bezweifeln. Also auch heute wieder sicherlich ein erstklassiges Ergebnis von Kranjec. Noriaki Kasai. Auch er oben gut weggesprungen. In der Vorlage Noriaki Kasai mit seiner besten Saisonleistung.
Teraz szkoda, że nie ma Adama Małysza. Kasai musi teraz skoczyć sto dwadzieścia dwa i pół metra, żeby wygrać. No i chyba trochę może brakować. Skoczył powyżej stu dwudziestu metrów, sto dwadzieścia dwa i pół, a więc punkt tam, gdzie powinien być. Aman już gratulacje, za chwilę zobaczymy. Noriaki Kasai, mistrz nocy, ale skoczył tyle, ile trzeba. A więc jest Noriaki Kasai w tym sezonie po raz pierwszy na podium. Aman szczęśliwy jest drugi.
I na miejscu trzecim.
Tyle e, liczy sobie Noriaki Kasai, sto dziewięćdziesiąt sześć metrów w pierwszej serii. Debiutował w zawodach Pucharu Świata dwadzieścia sześć lat temu. Teraz sto dziewięćdziesiąt dwa metry to odległość, jaką musiałby osiągnąć Japończyk, by pokonać Petera Prevca, i szybuje Noriaki Kasai! Skoczył, wygrał, jest niesamowity! Czapka z głowy, Tomoharu Yokokawa przyjmuje gratulacje. A Noriaki Kasai wygrywa swój szesnasty konkurs w karierze i otwiera listę najstarszych zawodników.
sto czterdzieści pięć metra, pięć metrów nad Ammannem, miał ponad sześć punktów przewagi. Noriaki Kasai, fenomenalny Japończyk, leci, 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 leci. No, na tyle daleko wydaje się, że powinien być na pierwszym albo na drugim miejscu. Simon Ammann, sto czterdzieści cztery.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.